Cześć, mam na imię Agata.
Cześć, mam na imię Matt.
Jesteśmy z Inicjatywy Polonijnej, żeby Państwu powiedzieć, dlaczego jest ważne dzwonić do swoich polityków. Mateusz, Ty pracowałeś u kongresmena. Powiedz mi, co robiłeś?
Uh, Pracowałem w biur- biurze kongresmena Quigley uh, w Waszyngtonie i w Chicago, może być dla siedem miesięcy. I tam ja odbierałem wiadomości i opinie od wyborców.
Po prostu. I jak to wyglądało? Jak ktoś do Ciebie zadzwonił i powiedział, ja chcę wyrazić swoją opinię, co Ty robiłeś?
Uh, well, ja nap- uh, napisałem te opinie i uh, you know, ja rozmawiałem z kongresmenem o tym, o tych opiniach. Uh, on słucha i on notuje opinie. So było warte uh, dzwonić.
Dzwonić? I jakie informacje trzeba podać, jak ktoś dzwoni do polityka?
Well, jest warto uh, podać um, im adres i nazwisko. Um, bez adresu i nazwisko oni nie mogą uh, zapisać opinię.
A no, też jest ważne, żeby powiedzieć, czy osoba popiera jakąś ustawę, czy nie, tak?
Uh, tak, tak.
Tak. To trzeba, proszę Państwa, jak dzwonicie, proszę dzwonić, powiedzieć, że popieramy reformę imigracyjną, jest potrzebna reforma imigracyjna. Teraz zrobimy przykład taki szybki o tym, jak wykonać taki telefon. Ja powiem Państwu szczerze, ja dzwoniłam do kongresmena i nawet nie musiałam adresu podawać i imiona, tylko podawałam zip code i że popieram reformę. No to teraz spróbujemy szybkie nagranie zrobić o tym, jak ten telefon wykonać. No i teraz dzwonimy do senatora. Numer tu jest trzy jeden dwa osiem osiem sześć trzy pięć zero sześć. Hello, my name is Agata. I live in Deerfield, Illinois. My zip code is six zero zero one five, and I would like for Senator Kirk to support immigration reform. Thank you. No i proszę Państwa, było tak łatwo, trzy zdania, więcej informacji nie potrzeba. Chcemy, żebyście Państwo z nami teraz dzwonili do senatora Kirka i swoich kongresmenów, żeby popierać reformę, bo tak jak ja i Mateusz mówimy, warto jest?
Warto.
Warto dzwonić.
Dzwonić.
Dzwonimy!